Witam serdecznie i zapraszam na test konsumencki.
Dzisiaj zaprezentuję Wam opinię z mojego testu węgla groszku Bartex Silver. Jest to węgiel o granulacji od 5 do 25 mm. Kaloryczność według producenta na worku widzimy 26 do 28 MJ i zawartość popiołu od 4 do 6%. Niestety nie znajdziemy tu żadnych informacji odnośnie ilości siarki w węglu oraz informacji o spiekalności. I tak jak już mówiłem przy Bartexie Gold, na infolinii takich informacji nie uzyskamy. Dzwoniłem, chciałem uzyskać takie parametry z badań laboratoryjnych, ale niestety powiedziałem tylko to oświadczenie, które jest na stronie producenta, które deklaruje pewne wartości opału, ale tam są takie minimalne wartości, jakie są w rozporządzeniu podane i gdyby ten węgiel miał takie parametry, jakie są umieszczone na stronie w tym oświadczeniu producenta, to bym takiego na pewno nie kupił. Więc można się spodziewać, że to jest węgiel, który w zależności od dostawy może być lepszy lub gorszy. Jedynie co się udało uzyskać, że obecnie Bartexy jest to węgiel z Kolumbii i z Kazachstanu. Zapraszam jeszcze do subskrypcji mojego kanału, aby żaden film Wam nie umknął. Także proszę o łapkę w górę, na pewno to motywuje. Jeżeli macie swoje opinie na temat Bartexa, proszę o informacje w komentarzach, jak się on u Was spalał, żeby jak największa grupa osób miała możliwość do różnych opinii różnych użytkowników. Jeżeli jakieś pytania też macie tam do mnie, umieszczajcie w komentarzach. Czytam wszystkie komentarze. Staram się też odpowiadać na te, co mogę. No i zapraszam do obejrzenia testu. 4 worki Bartex Silver już na wadze dają łącznie 99 kg i 75 deko, czyli jakaś średnia niedowaga 5 deko na worek. A jak groszek wygląda w środku? Już patrzę. A co w worku?
Jak widzimy, ten węgiel jest troszkę wilgotny. Nie za dużo, ale troszkę jest. Widać tutaj na nim takie delikatnie oblepiony pył. Ale granulacja jak najbardziej fajna. W drugim worku też ten jest bardziej nawet wilgotny, bym powiedział. Otworzyłem wszystkie worki. Tutaj też widać, że węgiel jest wilgotny. W następnym worku także. O dziwo jest jeden worek, w którym jest suchutki. Taka ciekawostka. Ale granulacja we wszystkich jak najbardziej w porządku. Wrzucam do zasobnika i palimy. Tu na ściankach też widać, że on był wilgotny, jak był wrzucany, ponieważ dużo takiego pyłu się na ściankach worka osadziło. Także tutaj. Tutaj nawet widać krople wody. Tak to wygląda. O, tutaj jest dużo wody.
A tak wygląda palniczek przy tlenie tak około 8% na 100% modulacji, czyli 12 kW. Już zaglądam do środka.
Tak to wygląda.
Jasno w kotle. Drzwiczki też, jak widać, jasne.
A to jest sam pył.
A tak wygląda na mocy 3,6 kW przy tlenie około 15% i spalinach niecałe 90 stopni.
Wygląda palnik, ogień.
No jest ok. Jakiegoś czarnego nalotu nie ma. Wszystko w jak największym porządku. Spróbujemy jeszcze obniżyć tlen o 1%.
Zobaczmy, na jakich ustawieniach spalałem groszek Bartex Silver. Dotarł, jak już widzimy na ekranie, dotarł analizator spalin z naprawy do mnie i jak widzimy, no już pokazuje mi poziom tlenu w spalinach, więc starałem się tak prowadzić kocioł, by był w środku, no nie było za czarno, ale żeby ten poziom spalina, poziom resztkowego tlenu w spalinach był taki, jak tam powinien być, czyli w granicach tych 13-14% przy mocy minimalnej, czyli tam około tych 30%, 40% i potem nad mocy maksymalnej, no to jak najmniejszą ilość tlenu, którą się mi udało uzyskać. Tak prowadziłem kocioł, czyli w tych granicach 8% tlenu resztkowego. Gdy schodziłem poniżej 13%, tak jak już to mówiłem, no to niestety się robiło dość ciemno w kotle, więc starałem się tak prowadzić ten kociołek, by przy tej mocy, którą obecnie pracuję, podejrzymy sobie, czyli tak około 4,5 kW, no ten poziom tlenu oscylował w granicach 14%. On się tutaj delikatnie zmienia, jak również się zmienia moc, bo są podawane korekty podawania paliwa w zależności od tego, czy ten tlen zadany jest taki sam, czy jest większy, mniejszy, o tak jak w tej chwili jest korekta minus 13% w podawaniu paliwa. No jakie tu miałem ustawienia? Moc kotła tam standardowo 12 kW, tak jak mam u siebie. Modulacja w tej chwili jest akurat zablokowana, bo sobie testuję ustawienia przy 40% mocy, ale normalnie no to wiadomo, żeby zagrzać wodę, czy jak jest troszkę chłodniej, no to u mnie musi być około między 40 a 60%, tak około 8 kW muszę taką moc osiągać, chociaż do testów sobie też popaliłem tym groszkiem na mocy i 10 i 12 kW, by zobaczyć, jak się zachowuje przy wyższej temperaturze. Dynamikę mam standardowo na 1, bo nie lubię, jak mi kocioł bardzo tą mocą dynamicznie działa. Wolę <clears throat> jak tak pracuje spokojniej, no bo węgiel jest też takim paliwem, gdzie to spalanie, no nie da się tak odkręcić gazu jak w aucie, żeby dodać gazu i nagle z 2000 zrobiło się 5000 obrotów. Kociołek musi daną moc dostosowywać i gdyby tak bardzo kręcił raz mocniej, raz słabiej, no to wtedy to spalanie nie jest efektywne. Paliwo miałem ustawione na 26,4. Podajnik, tak jak widzimy, czas podawania w automacie od 3 do 7 sekund. 3 sekundy to jest przy mocy minimalnej, czyli 30% i 7 sekund przy mocy maksymalnej 100%. Potencjał niecałe 12 kg. Opcji czuwania, tak mówię, staram się nie używać. Najwyżej kociołek, jak są cieplejsze dni, mi kilka razy w ciągu dnia wchodzi w czuwanie, ale to takie tylko delikatne. <clears throat> Na kilka, kilkanaście minut. Jeszcze jak miałem ustawione powietrze, bo to jest kluczowe. O, muszę wejść w tryb instalatora, bo nie widać wszystkiego. Bo tu jest, pokazuje od 1 do 90%, ale to nie jest mocy dmuchawy, bo mam ustawioną skalę. I już pokażę, jak to wygląda naprawdę. O, teraz widać więcej, czyli prawdziwe jakby procenty dmuchawy mam ustawione od 18 do 32%. I to jest właśnie ta skala wentylatora i te 14% jakby zakresu obrotu, na której pracuje dmuchawa, zostało rozciągnięte do tych wartości do 90 kroków, które tutaj są. Czemu do 90? Bo mam jeszcze ustawiony dodmuch, gdy podaję paliwo, żeby troszkę więcej tlenu podać, więc gdy pracuję na mocy maksymalnej, no to wtedy <clears throat> ta maksymalna moc tej mojej ustawionej skali wynosi 100%. Tu nie mam, niestety. I tak jak mówiłem, z naprawy wrócił mi analizator spalin, bo spalił się w czasie burzy, w czasie wakacji, nie naprawiałem go, paliłem bez analizatora przez te pół roku, ale mówię, a skoro mam, naprawiłem. <clears throat> Dzięki temu mogę teraz no, dosyć dokładnie ustawić spalanie.
O, i tak mam ustawiony analizator, że jest aktywny. Moc przy 30% mam ustawione 15% procent tlenu, bo przy 14 było dosyć czarno w wymienniku, a ja zawsze nie lubię czyścić tak kotła, więc wolę, jak tego tlenu jest troszkę więcej, a przy tych 15% tlenu resztkowego nie ma aż takiej dużej straty, więc jest wszystko w porządku. Tlen na mocy maksymalnej mam ustawiony na 8%. Korekta podawania tutaj, tak jak widzieliśmy tam przy analizatorze, no to około 15% wynosi ta korekta na plus, na minus, ponieważ węgiel jest paliwem niejednorodnym, raz jest bardziej grubsza frakcja, raz drobniejsza i to, co jest podawane przez ślimak, no nie zawsze jest idealne, więc dlatego to powietrze się zmienia. <clears throat> I spójrzmy na wykresy. Tak jak mówiłem, teraz kocioł pracuje dłuższy czas na mocy 40%. No i tu jak widać temperatura spaliny, jak również teraz pokazuję jeszcze poziom tlenu, to jest w miarę równomiernie. Zobaczmy sobie przy takim czasie 12-godzinnym. Tutaj na końcu widać troszeczkę już temperatura na kotle delikatnie spadła, a w związku z tym no, była noc, troszkę się wychłodziło i ta moc zablokowana no, już jest troszkę niewystarczająca. Ale sobie ją zablokowałem, bo chcę sobie teraz potestować inne parametry na mocy maksymalnej, więc muszę mieć no, pewien bufor, żeby kociołek sobie przez dłuższy czas popracował na wyższej mocy, a takie 40% jak ustawiłem, jak widać się sprawdziło, domek się nie wyziębił, jest wszystko w porządku i temperatura w domku nadal 22,6 stopni, na dworze plus 1 i temperatura, jaka idzie na grzejniki, to 32,9, chociaż tutaj widzimy, że sterownik już by chciał 33,7 podać, ale niestety mam włączoną ochronę powrotu, która wynosi 55 stopni. Właśnie jest taka temperatura, pilnuje jej i nie pozwala się zaworowi 4D bardziej otworzyć. I temperatura na kotle wynosi 60 stopni, czyli mamy teraz deltę 5 stopni. Gdyby tylko temperatura powrotu troszkę wzrosła, to sterownik by się otworzył, się na więcej niż 24%.
Tu jest pył, to nie jest sadza. Mówię, ustawienie troszkę mniejszego tlenu o 1% powodowało, że ten wymiennik już się robił dużo bardziej ciemny. A tak jest ok, wszystko się wypala. Popiół jest jakościowo średni. Włączę lampę, będzie lepiej widać. Tak wygląda wymiennik, a popiół, no mówię, popiół jest odpadem. Kamieni trochę jest, ale wszystko się, jak widać, ładnie wypala. O, ale delikatnie też się stapia ten popiół. Ale obniżenie dmuchawy powoduje, że w kociołku się robi ciemniej i wtedy ja, no to co czarność w kotle, no to są straty, bo to jest sadza, więc ja wolę mieć brzydszy popiół, ale żeby tej sadzy jak najmniej było w kotle, bo sadza to jest niespalony opał, który potem wyrzucamy, a przez to musimy także częściej taki kociołek czyścić.
Taka skrzyneczka. Nie musiałem go wybierać wcześniej. Ten węgiel mi pasuje.
A w jakich warunkach był spalany Bartex Silver? To już podejrzymy sobie. Obecnie jest na dworze, już zrobiło się troszeczkę cieplej. Jeżeli spojrzymy na dane z ostatnich 24 godzin, no to pogoda średnia, temperatura wyniosła 1,7 stopnia, w domu 22 i prawie 0,6. Spalanie rzędu 16 kg, a gdy podejrzymy dane całotygodniowe, zasilanie na dom to 32,5 stopnia. W ciągu ostatniego tygodnia średnia temperatura dobowa wyniosła prawie plus 4 stopnie. W pokoju w domu miałem 22,7 i temperatura jaka średnia na zasilanie szła na grzejniki to 32,5 stopnia. W najbliższym tygodniu będzie trochę cieplej i żeby mieć jakieś porównanie do karlika, no muszę około tygodnia, teraz dwóch, przepalić karlikiem, bo nawet ma być plus 12-13 w dzień i koło 0-3 stopni w nocy, więc ta temperatura dobowa, średnia dobowa będzie na pewno troszkę wyższa, tak myślę, że około 7 stopni.
A tak wygląda popiół z Bartexa Silver.
Jak widać, struktura taka sobie, ale wszystko dopalone. Jest całkiem inny niż z Bartexa Gold. Tam było więcej kamieni. Tutaj też się, jak widać, zdarzają, ale jest ich dużo mniej. I są takie łupki jakby. O, to jest przepalone wszystko. Chociaż o, coś twardego. Tutaj kamień zatopiony. Ogólnie ma tendencję też do spiekania na większej mocy, ale do spiekania popiołu, bo spieków koksowych nie ma, ale jeżeli się z dmuchawą delikatnie obchodzi, no to jak najbardziej ten popiół jest w miarę sypki. Jak dajemy troszkę za dużo, no to wtedy coś takiego się może zdarzyć. Ale jak to widać, w rękach się rozsypuje, więc nie jest źle. No i taki pojemnik jest z prawie 140 kg popiołu, chyba 138, muszę dokładnie sprawdzić. Więc jak najbardziej dla mnie jest w porządku. No, mogę raz na nawet dwa takie szybkie zasypy po 70 kg wybierać popiół. A jak wagowo, to już zaraz sprawdzę.
I już ważymy popiół. Teraz lepiej się przygotowałem, bo już starowałem sobie wagę z pustym wiaderkiem. I mamy 6 kg 30 deko popiołu. To dało blisko 4,6% popiołu, czyli tyle samo co w Goldzie, ale to nie jest ten sam węgiel, bo popiół jest całkiem inny. Jest tu dużo mniej kamienia, więcej takich jakby łupków. Na pewno jest to inny węgiel.
Podsumowując spalanie węglem Bartex Silver, co mogę powiedzieć? No, spalał się dosyć fajnie. Ilość popiołu porównywalna z ilością popiołu, jaka była w Bartexie Goldzie, przy czym w tym popiele jest mniej kamieni, a więcej takich łupków. Ilościowo tego popiołu też nie jest dużo, wagowo także, bo wagowo to jest, wyszło tylko 6,3 kg ze 138 kg węgla. To dało tam niecałe 4,6%.
Popiołu, a objętościowo jest go dużo mniej niż karlika, który tutaj obok stoi w wiaderku. I tu widzimy, że pomimo, że tego popiołu było 6%, no to jednak wagowo go było dużo więcej z mniejszej ilości. W sumie jakbym miał wybór, jeżeli są te węgle w tej samej cenie, no to na pewno wybrałbym których z Bartexów, czy Silver, czy Gold. Świadectwo jakości wskazuje tylko te parametry, tu są wartości wskazane przedsiębiorcę, to są te minimalne, które węgiel musi spełnić, aby mógł trafić do sprzedaży, czyli zawartość popiołu 12% jest na tym świadectwie, zawartość siarki całkowitej 1,5%, wartość opałowa 23%, zdolność spiekania aż 90 RI. Więc tak jak widać, to świadectwo jakości to nijak się ma do rzeczywistości. Jeśli chodzi o spalanie, to podobnie jak i Karlika, i Golda, czy inne groszki, spalanie było na tym samym poziomie. Na pewno jest troszkę czyściej na groszkach z Bartexu, czy Silverze, czy Goldzie niż w Karliku. Mniej tego pyłu jest, łatwiej jest utrzymać czystość w kotle. Przy karliku musimy mocniej troszkę dmuchnąć, bo inaczej to wychodzi sadza. A tutaj wszystko było w dosyć fajnym porządku. Jeszcze odnośnie opłacalności ceny, u mnie ten groszek jest za 1470 zł, więc cena wydaje się dosyć dobra na osiągi, które ten groszek ma. Nie muszę się męczyć z popiołem, nie trzeba co chwilę go wybierać. Na stronie z przywozem jest po 1580 zł. W takiej cenie myślę, że jak ktoś poszuka dobrze, to znajdzie w swojej okolicy może i lepszy węgiel, ale to nie jest też taka bardzo tragiczna cena. No, taki można powiedzieć średniak. Czy bym go polecił? Myślę, że tak, pomimo że nawet problem był z uzyskaniem jakichś informacji o prawdziwych parametrach, jakie te węgle mają, czy silver, czy groszek od producenta. No ale to myślę wiąże się z tego, że to są węgle w tej chwili importowane i z Kolumbii, i z Kazachstanu. Skład mieszanki może być różny. Może być tak, że chwilowo z danej partii to będzie węgiel z Kazachstanu, a za chwilę może być jakaś mieszanka lub węgiel z Kolumbii, więc a może dodadzą coś polskiego.
To może takie zabezpieczenie, żeby w każdym przypadku spełnić parametry, tylko z drugiej strony szkoda, że podają, że węgle mają kaloryczność 26, 28 albo 27, 29 MJ, a na świadectwie jakości podają, że 23 te węgle megajuli osiągną. Na koniec dziękuję za obejrzenie filmu, zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Na pewno mnie to w jakiś sposób motywuje, jak widzę, że dużo osób ogląda. Proszę też o jakieś komentarze, powiedzcie, jak Wam się spalał węgiel z Bartexu, w tym wypadku Bartex Silver. Obejrzyjcie też inne moje filmy, a za niedługo pojawi się w teście groszek z popularnego żółto-niebieskiego marketu. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!